Cześć, witam serdecznie w kolejnym odcinku z serii F NAF. Ja jestem Polski Szczurek i w sumie dawno nie grałem. Już nie to, że dawno nie nagrywałem, tylko dawno nie grałem w Skyrima, tak już dwa tygodnie ponad, także fajnie by było tak letko wrócić. No to zaczynamy po prostu. Nie pamiętam, co ostatnio robiłem. Z tego co widzę, to zapewne byłem... A, dobra, w tych ruinach. No to idziemy. Mm. Mhm. <clears throat> Ta. Yy... Może być problem. Dobra, zabij mnie. To nie wiem, może ja przebiegnę po prostu obok niego. To będzie chyba najmądrzejszy pomysł, tak mi się wydaje. Bo jak i tak gościowi nic nie robię, to... Czym tu się biegało? Albo zrobię mu Fus Ro Dah w mordę i... Mm. I po prostu sobie pójdę dalej. Dokładnie na, na tym mi zależało. Zostaw mnie, zostaw mnie. No! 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 Get out of here, my man! Get out of here! Zamknij to, zamknij to. Dobra, let's go. Żyję. Tam life. Udało się. Eee, o. Let's go. No giń. Giń. Dobra. Ja zostawię sobie trochę. Przyda się na później. Co ja mam właściwie robić? Dotrzeć do pryzmaskopu. Chyba mam zdobyć Elder Scrolla któregoś. Elder Scrolla któregoś. Stamtąd przyszedłem? Chyba tak. O Jezus.
O. No. No gdzieś. Let's go. Co my tu mamy? Kuferek. Może być. I drugi może być. Arkaja i Akatosha amulety. Spoko, spoko. <clears throat> Idziemy dalej. W ogóle tak z ciekawości sprawdziłem swój kanał. E, e, na takiej stronce. Nie pamiętam, jak ona się nazywa, ale tam pokazuje wszystkie statystyki, ile filmów i tak dalej. I z tego, co patrzyłem, to e, obliczyło mi, że ze wszystkich filmów mógłbym zarobić, no ja jeszcze nie zarabiam i <laughs> jeszcze długo tego nie będę robił, mógłbym zarobić od dwóch do trzydziestu dziewięciu dolarów. Także ciekawie. Y, miło znać moim zdaniem takie statystyki. Irytujące to to. Y, z tego, co pamiętam, to zarab... A, dobra, ty. A, a ona gdzie? Zresztą nieważne. Z tego, co pamię... pamiętam, to zarabiać można dopiero jakoś od tysiąca bodajże. O. Blisko było. Dobra. I lecimy dalej. Tu, tu, tu. Cyk. No. No i nie żyjesz. No i bardzo ładnie. No i oby tak dalej. Mam iść na dół, czy, czy co? Pójdźmy tu. Tam coś... Tam jest sfera. To ona niech se tam zostanie. My pójdźmy tu. A, jest tylko to. Mogę to otworzyć? <laughs> A, chciałbym. Super. O, gdzieś tu. Idealnie. Cyk. Otwórz. Okej. Niektóre są śmiecie, niektóre są spoko rzeczy nawet. Mogę sobie to założyć w sumie.
Mm, z tym mi won. No i idziemy dalej. O, przyszłaś łaskawie. Zabiłaś tamte cosie? Jak to się Jezu? Ha- Haurusy? Ha Haurus? Chyba tak? Horus? Horus maybe. No, Horus miałoby większy sens. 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 Dobrze mówię? Nie wiem, kuźwa, mój polski nie jest na najwyższym poziomie. Jezu! No to się zesrałem. Nie powiem, że nie, bo to się, bo tak. E, no dobra. Jak mówiłem, mój polski nie jest na najwyższym poziomie. Co my tu mamy? Nic tu nie mamy. Nic. Halo. Dziura. <gasps> Tamtędy może mógłbym... No. No. No, farmer. Nie. Ja nie chcę znowu z nimi się napierdzielać. Już nie, no bro. Ja mam ich dość. Nie, wiecie, zastanawiam się, czy mnie tu już przypadkiem nie było. No chyba nie. Ja nie chcę z nimi walczyć, oni są tak irytujące. Bro. Bro. Dawaj, skacz. No, co teraz? Co teraz zrobisz? Gówno może zrobić. Boom, bam. Barabab, bu, pał. Yy. Co to jest? No dobra, nie wiem. Eee. Halo, halo, ktoś tu jest? Czy pustki? Chwilka przerwka. Dobra. Hmm. Siema. Co tam u ciebie? Um, dobra, zrobimy tak.
Bro, musiałeś się przesunąć. No dobra. A, tu się nie da przejść. Bro, chodź tu. O. Bro. Pana kucaku. Pał. A, nie trafiłeś, nie trafiłeś. Loser, loser. Bro. Złodziej. Ja tu wypieprzam jakieś dziesięć strzał, a ona mi łaskawie nic. Kradnie kilo. A, gdzie to jest? Gdzie ten śmieć? No jest. Kostka Rubika mi spadła. Ale to nieważne. Ważniejsze jest granie. Bro. Bro, ty do mnie idziesz sto lat. A, was tu jest dwóch. Ty, bo ty możesz... <laughs> A, w dupie masz strzały. Aha, a, a, ale śmieszno. Dawaj moje rzeczy. Ehm. Pa, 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 jakie uniki. Bum. Aha, udało mu się jeszcze strzelić. Boom. You dead. Co się stan... What the... Halo. A, tu nic nie ma. No dobra. Mm, też nic nie ma. Ekspert, ale tu jest tylko jakiś krasnoludzki złom. Dlatego kocham eksperty. Czasami dają taki shit, że nie wiem. Nowicjusz już daje, daje lepsze rzeczy niż eksperty czasami. Co to jest, bratku? Co to jest? Dobra, zapiszmy. Dawno nie zapisywałem.
Aha, dobra, ty tu jesteś. Właśnie to było wkurzające w tych gównach. One były bardzo silne. Bratku, ty tu stoisz? Dobra. Pajak dostaniesz zaraz, kuźwa. Taki headshot będzie. Ojej, oj, ty się nie pozbierasz. Przesuń się, przesuń się, przesuń się, kuźwa, suń się. Wypier... Nie mam mikstur uzdrowienia. No nie chcę ginąć. O, jest jedna. Lecz się. No nie, no bro. Ilu was tam jest? Eee, okej, nie wiem, co się stało. Jakieś śmieci. No, no, no. Bierz ich, Litka. Ja się nim zajmę. O, hell no. O, hell no. No weź tą broń. No. Zabijcie się. Roda. Spadać mnie tam na dół. Leżysz. Pff, ale ziomek poleciał. Bratku, zanim ty tu dojdziesz, oj, to już nie będziesz żył. Królik, może byś pomógł w jakiś sposób. Wiem, że jesteś królikiem, ale... Obro, on... No. Okej, zostań tu. Nie idź dalej. Zostań. Zostań! Żegnam.
Żyjesz czy nie? Bo nie wiem. Co się stało? No nieważne. Idziemy dalej. Mhm. Mhm. Mhm, mhm. Hmm. No wiecie co? Mm. Może ja wczytam jeszcze raz, tak na wszelki, bo wolałbym, żeby ona jednak przeżyła. I myślę, że to dobry <laughs> pomysł, żeby zakończyć ten odcinek, który był rekordowo długi, bo szesnaście minut miał. No ale trochę mam mało czasu w sumie i chciałem nagrać coś na szybko, żeby znowu nie było, że przez tydzień nie nagrywam. Także dzięki za oglądanie, mam nadzieję, że się spodobało. Może było krótko i do zobaczenia. Cześć.